Cześć, witajcie, z tej strony Ewron, a dzisiaj zagramy sobie w Dead by Daylight. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, to generalnie fabuła jest taka, że czterech survivorów ucieka przed killerem, który musi ich zabić, zanim survivorzy aktywują cztery generatory prądu i uciekną z obszaru mapy. Także dzisiaj zagramy sobie, tak jak mówiłem, survivorem. Mamy w ogóle jakiegoś prosa, który ma rangę y, ósmą, jak widzicie w prawym górnym rogu. Ja mam niestety dwudziestą, ponieważ jestem noobem, ponieważ nie gram w to tak często, ale naprawdę gra jest fajna, także polecam wszystkim. E, zobaczmy sobie perki jeszcze przed rozpoczęciem meczu, ponieważ czterdzieści sekund jeszcze mogą się przygotować. Jak na razie chyba no, za bardzo nic nie mamy. Jedyne co mamy to skill checki. Będą dziesięć procent miał większy sukces, jeżeli będziemy y, uderzeni przez monstera raz, ponieważ monster, czyli killer, musi nas uderzyć dwa razy, abyśmy padli i potem nas powiesi na hak i w ogóle straszne rzeczy, ale to potem zobaczycie. Także ładujemy już się do gry, wszyscy są ready, jesteśmy Azjatą na dobry start. Okej. Jesteśmy załadowani i kurczę, słuchajcie, ta mapa jest chyba ciężka. Okej, yy... Witam, dobrze. Generalnie to jesteśmy my. Mamy pięć generatorów, widzicie? O właśnie, to jest jeden z haków. I Monster niestety gra chyba osobą niewidzialną. O, tam jest moja koleżanka, z tego co widziałem. Dobra, naprawiamy to. Widzicie, mamy ten pasek naprawiania. O, i musimy takie quick time eventy robić. Bo jeżeli nie zrobimy quick time eventu, to monster zobaczy nas generalnie przez ściany, co by nie było specjalnie dobre. My się przed monsterem nie za bardzo jak mamy chronić, także jeżeli nas znajdzie, to po prostu musimy uciekać i liczyć na to, że nas po prostu zgubi. Także jak na razie nam spoko idzie. Jezu, żeby tylko mój ziom, który jest oczywiście randomem, czegoś nie skopał, bo wtedy będzie przykro. A, o, dobra, już końcówka. Jeżeli się a, zrobi szybko quick time event, to trochę się przyszpie... Ale dobra, teraz musimy uciekać, ponieważ e, aktywacja generatora... O Jezu, widzimy już w lewym tym, e, w lewym dolnym rogu, że ktoś już został uderzony przez monstera, ponieważ jedna osoba krwawi. Ale na razie nawet nie wiem, gdzie ta osoba jest, także ucieknijmy sobie, po prostu znajdźmy... O Boże, już jest powieszona. Aha, i to jeszcze kurczę w piwnicy. Dobra, ale przynajmniej mam jakieś pojęcie, gdzie jest potwór, także ucieknijmy sobie w drugą stronę. A, i znajdźmy jakiś drugi generator. Tak, ten już jest włączony, więc nie ma nawet co do niego iść. Tutaj są haki, dobra. O, tutaj mamy wyjście. Oj, mamy jakiegoś ziomeczka. Dobra, pomóżmy mu aktywować ten generator. Tutaj zostało już nie, nie aż tak dużo do naprawy. Także spoko. W teorii, kurczę, ta osoba tam wisi, może by się przydało jej pomóc.
A, dobra. Pewnie Monster, ma, mamy nadzieję, że Monster cały czas y, stoi przy ofiarze, żeby po prostu pilnować. My wykorzystamy to i po prostu będziemy sobie naprawiać generatory. Zagramy trochę samolubnie, no ale trzeba czasami po prostu zagrać. O, proszę, ktoś uwolnił, widzicie? Lewy dolny róg, już osoba krwawi, a nie jest na haku, także jak widać Monster jednak nie pilnował ofiary. A mimo to udało nam się naprawić generator, także to jest na plus. Dobra, biegam jak ogólnie szaleniec, ale spoko. Niestety potwór jest niewidzialny. Wybrał sobie niewidzialnego potwora, więc muszę patrzeć na, na takie smugi, wiecie? Ponieważ on nie jest, nie jest do końca niewidzialny. O, biegnie moja koleżanka. No cześć, witam, zapraszam. Tylko nie zepsuj, proszę nie zepsuć. Jeżeli się zepsuje, słuchajcie, to quick time event, ale to już chyba mówiłem, że wtedy monster widzi, że my zepsuliśmy w tym miejscu. Oho, idzie. O Boże, idzie. Nie, idzie czy nie idzie? Słyszałem bicie serca. Jeżeli się słyszy bicie serca, to znaczy, że potwór jest blisko. O Boże, dobra, naprawiam to. Naprawmy to. E, dobra. O Boże, widzę go, o Boże, widzę go, o Boże, widzę. O Jezu, on tam jest. Nie biegnij w moją stronę, no pochrzaniło cię, ziom. Okej, okej. Jezus Maria, słuchajcie. Okej. Okay. Myślę, że ballsy i naprawiamy. O, w sumie mogę ją wyleczyć, dobra. Jezu. Jak tu przyjdzie. Ogólnie na leczeniu jest też quick time event. Także muszę, kurczę, uważać w dwie strony. W obie strony. Jezu, tam biegnie, widzę. Okej, jest wyleczona. On tam jest, jest podniesiony przez potwora, ale spróbuję jeszcze to... O, dobra. Żegnam. I, <laughs> ja uciekam. Żegnam. Ty się z nim bij, kurczę, ja uciekam. Okej, jest powieszony na haku. I tam generalnie... Ja pierdzielę. O dobra, uciekamy. Mm, spróbujmy znaleźć sobie może jakiś generator tutaj blisko. Chociaż kurczę, blisko potwora, a tu już jest ściana. O, ale ktoś aktywował, widzicie? Tylko nam jednego już brakuje, także... Oj, tutaj mamy drzwi. Jezu, jakbym tutaj znalazł jakiś generator, to by było, słuchajcie, zwycięstwo, ale... O mój Boże, jest generator i nawet jeszcze troszeczkę działa. O, i ktoś się uwolnił! O mój Boże, wszystko jest super. Tylko to nie jest super. Boże, zagapiłem się na lewy górny, lewy dolny w zasadzie róg, żeby zobaczyć, kurczę, co się dzieje z moimi teammate'ami. Tam jest ta osoba, która się czołga. O Boże, tam jest też potwór. Czy potwór idzie w moją stronę? Nie, nie idzie. Okej, potwór poszedł po osobę na haku. Jeżeli teraz... Okej, to jest błąd, co robię, ponieważ powinienem generalnie teraz spieprzać. Kurczę, nie widzę przez tego zooma, co się dzieje. A to jest w ogóle chyba inna osoba. Ja pierdzielę, co się dzieje. Okej, on tam chyba... Oj.
Robi się niewidzialny, okej. O, zdjęli z haka, okej, dobra, jak zdjęli z haka, to ja teraz mogę po prostu spokojnie, nie biegnij w moją stronę, błagam. Typie, proszę cię, ale dobra, może pójdzie do wyjścia i je otworzę. Okej, mamy otwarte chyba wyjście. Tak, mamy. Otwieraj! O mój Boże, zobaczył mnie. Nie, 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 nie. I'm out, I'm out. Żegnam. No nie! Nie, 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 tak blisko. Tak blisko, a tak daleko. Co ja tu mogę zrobić? Okej, mogę wskoczyć tu. Aha, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Nie, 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 nie. Żegnam. W drugą stronę. Okej. Przekajtuję go. Czy to... Nie, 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 elo. Ha, widzicie, bo on nie może... Może przeskoczyć, Boże! O czym ja myślałem? O czym ja myślałem? Czy on naprawdę... Nie, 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 nie. Fa! Nie! Okej. Koledzy, koledzy, uratujcie mnie. Boże, jaki jestem słaby. Okej, teraz musimy spamować A D, żeby się uwolnić może, tylko że szkoda, że tu jest kurczę hak. Nie ma tu haka. O Boże, mamy szansę, mamy szansę, mamy szansę. Powiedzcie, że tu nie ma nigdzie haka. Powiedzcie, że nie ma haka i mogę się uwolnić. Jest na dole? Nie, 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 nie. Jezu, spamować A D, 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 A D. Jezu, tutaj jest rzeźnia. Nie, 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 nie. Get fucked! Okej, idę. Nara, żegnam. Aha, okej. Szkoda, że poszedłem w złą stronę. Dobrze, zamachnął się. Jezu, jeżeli mi się uda uciec, to jestem po prostu najlepszy i wszyscy mi biją brawa. Aha, tylko że on już jest na mojej dupie. Ha, Jezu. Co moi koledzy robią? Aha, moi koledzy uciekli. Dobra. Żegnam pana. Cały czas słyszę bicie serca, czyli chyba mnie gdzieś widzi. Jezus, nie słyszę bicia serca. Słyszę bicie serca. Czy tu jest otwarte? Boże, ja nie wiem, gdzie są wyjścia. Aha, zostałem sam. Okej. O mój Boże, ale teraz jest stres. Ale znalazłem wyjście. Jezu, jest! Oh yeah, high five. Dziękuję. Opuściłem, wygraliśmy. Dziękuję. Dziękuję wszystkim za uwagę. O mój Boże, końcówka była masakryczna. Ale dostaliśmy level, czyli teraz... Aha, bo tutaj trzeba takie diamenciki zbierać.
I trzeba mieć trzy, żeby zdobyć dziewiętnasty. Dobra, spoko. To w takim razie wychodzimy sobie z meczu, a ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Troszkę się, kurczę, obsrałem na końcu, bo myślałem naprawdę, że przegram. Jeszcze jak zobaczyłem, że trzech moich teammateów już uciekło, to mój Boże, ale dobrze. W sumie zrobiliśmy dobrze, ponieważ przekajtowaliśmy Monstera, a oni sobie mogli spokojnie wyjść. A ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!